Witam Państwa po krótkiej przerwie. Dobry wieczór. Święto Kobiet kojarzy się zwykle z ósmym dniem marca. Dziś dla odmiany mamy Międzynarodowy Dzień Dziewcząt, ustanowiony przez O N Z i obchodzony właśnie jedenastego października. Jak wygląda w Polsce sytuacja nastolatek, młodych kobiet, z jakimi spotykają się problemami i barierami? O tym porozmawiam z moim gościem, Elżbietą Grodzką z Wielkopolskiego Kongresu Kobiet. Dobry wieczór, witam Panią.
Dobry wieczór.
Chciałabym zacząć naszą rozmowę od tego wielkiego sukcesu Igi Świątek. Dziewiętnastolatka e, wygrywa. E, czy kiedy ona odnosi taki sukces, to może być dla wielu dziewczyn w jej wieku właśnie idolką i dowodem na to, że właściwie kobiety mogą wszystko, co sobie tylko wymarzą?
Jak najbardziej. Myślę, że każdy sukces, zwłaszcza nastolatek, na skalę ogólnoświatową jest motywacją do tego, żeby dziewczyny wierzyły w siebie, żeby wierzyły, że mogą wszystko. Mogą też obserwować, mogą się wzorować na Idze, gdzie wiemy, że to jest oprócz talentu dużo pracy, dużo samozaparcia, motywacji, konsekwencji. I to są cechy, które wszystkie kobiety, dziewczyny, dziewczęta mają, które będą, które pielęgnując przy wsparciu siebie nawzajem również, są właśnie tym, czym mamy, czyli mocą dziewczyńską i możemy wszystko.
Właśnie ja też mam takie wrażenie, że y, to jest też taka, taka trochę pułapka, bo my widzimy efekt końcowy. Natomiast o tej drodze, o której pani wspomniała, o której opowiedziała, no niewielu pamięta jednak.
Ja myślę, że ta droga jest ważniejsza niż sukces, oczywiście nie umniejszając nikomu niczego. Ta droga jest najczęściej, tak jak nasze życie, jest piękna i bardzo emocjonująca. I to, czy my będziemy pielęgnować tą drogę, czy w czasie tej drogi będziemy dbały o nasze wartości, będziemy przypominały sobie o tym w ogóle, jako wszyscy ludzie w ogóle, że co jest, co jest wartościowe, do czego dążymy, co chcemy osiągnąć i po co, mówiąc pewne rzeczy, jaki chcemy przekazać komunikat. To wszystko na co dzień, ten język, który kreuje rzeczywistość, te nasze zachowania, które wpływają na zachowania innych ludzi. To wszystko buduje nasze otoczenie, nasze małe i duże społeczności. I to jest bardzo ważne, żeby rozmawiać o tym, żeby pielęgnować żeby się wspierać tak najzwyczajniej. Nie tylko jedenastego października i ósmego marca my jako dziewczyny i kobiety, ale na co dzień.
Nie wiem, czy ma Pani takie wrażenie, ja przynajmniej takie mam, że teraz jest taki czas, że kobiety coraz chętniej, może śmielej, głośniej mówią o tych swoich pragnieniach i bez względu na to, czy widzą siebie potem na przykład jako mamy, które oddają się rodzinie i nie decydują się na inną pracę, czy też marzą jedynie o karierze i na przykład nie chcą mieć dzieci. Pojawiła się jakaś odwaga. Z czego ona wynika?
Myślę, że to jest zmiana trochę wychowania, trochę świadomości, którą mamy. Jednak to jeszcze daleka droga do tego, żeby kobiety w Polsce, młode dziewczyny same decydowały odważnie o tym, jak chcą żyć. Wiemy oczywiście, że coraz łatwiej nam jest mówić o pewnych rzeczach, jednak wiele przesłanek powoduje ograniczenia i to są, to jest wychowanie, to są przekonania, to jest to, o czym się teraz coraz więcej mówi, ale w przedszkolu ciągle słyszymy, że dziewczynka ma być grzeczna, miła, że powinna to czy tamto. Gdybyśmy chłopcom mówili, że powinni tak się zachowywać, a nie inaczej, że niech się nie ubierają wyzywająco, bo to jest niebezpieczne. Gdyby oni byli wychowywani w strachu, to dziewczyny naprawdę byłyby odważne, a niestety my jako dorosłe kobiety często dwa razy częściej podejmujemy decyzję, zastanawiamy się, czy ją podjąć, czy nie, w momencie, kiedy nasi partnerzy po prostu podejmują te decyzje i zastanawiają się, jak coś zrobić, a nie czy coś zrobić. I to jest ta długa praca nad naszą pewnością siebie, która oczywiście idzie do przodu i jesteśmy coraz pewniejsze siebie i robimy to, co chcemy.
Chociaż w niektórych środowiskach zawodowych mam takie wrażenie, dziewczyny wciąż mają pod górkę i nie mam tutaj na myśli typowo męskich zawodów, ale rzeczywiście no, ta luka płacowa, czy też w ogóle ym, funkcjonowanie w takim środowisku jest czasami pełne barier.
No tu statystyki niestety no, mówią przerażające rzeczy. Mamy w Polsce pięćdziesiąt jeden procent społeczności to są kobiety, a tylko dziewięć procent stanowisk kierowniczych, zarządzających stanowią kobiety, czyli ta dysproporcja jest ogromna. To wpływa na wynagrodzenia, to wpływa na wypracowane emerytury. Jeżeli popatrzymy nawet wśród bliskich, popytamy nasze mamy, babcie, jak wyglądają ich emerytury w stosunku do ich emerytur ich męży. No niestety kobiety w wieku siedemdziesięciu osiemdziesięciu lat żyją bardzo skromnie, ponieważ nie stać ich na nic więcej niż, podsta-, znaczy właściwie nawet w większości nie stać nawet na podstawowe zabezpieczenie swoich potrzeb.
W tej chwili nawet zwykłe leczenie, zwłaszcza teraz w czasie pandemii, kiedy jesteśmy bardzo ograniczani. No, kto może sobie pozwolić na leczenie w prywatnych klinikach? A tym bardziej osoby starsze, które te potrzeby leczenia, badania, opieki mają większe. Jesteśmy w tej kwestii luka płacowa i w zawo- tu pani wspomniała o zawodach. Ja ostatnio miałam okazję rozmawiać z dziewczyną na medycynie. Nie zdawałam sobie sprawy osobiście, że jest tyle specjalizacji medycznych, na których po prostu lekarzom nie mieści się w głowie, że kobieta może chcieć mieć taką specjalizację. Są tam dyskryminowane, są bardzo źle traktowane i to w dzisiejszych czasach. Także myślę, że w wielu kategor-, w wielu, na wielu płaszczyznach, jeżeli byśmy przeanalizowali to, to jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia.
Mhm. Bardzo wiele mówi się o tym wizerunku kobiet w mediach. Wiele prac na ten temat powstało, natomiast w mediach społecznościowych jest obecny, pojawia się powoli taki trend, żeby na przykład, żeby się pokazywać bez filtrów, żeby mówić też o takich trudnych rzeczach, o trudnych momentach, żeby zdjąć tabu na przykład z tematu menstruacji. Ale co ciekawe, kobiety, które to robią, ujawniają pewne sprawy, mierzą się często z hejtem. Z czego pani zdaniem to wynika?
Myślę, że to jest brak edukacji, edukacji na takim podstawowym poziomie. Jeżeli my z nastolatkami próbujemy rozmawiać o menstruacji, czy na przykład usiąść i tak swobodnie porozmawiać o seksie, ponieważ ich wyobrażenie w tym temacie jest no, bardzo przerysowane, to dla wielu osób jest to zawstydzające, gdzie powinno być to rzeczą normalną, tak? No jest to ludzkie. Większość z nas to zna i, i jakby nie ma nic w tym dziwnego. Gdyby młodzież wiedziała, że może swobodnie porozmawiać na pewne tematy, to nie byłoby potem dziwnych sytuacji i hejtu na temat menstruacji czy jakichś innych tematów, które powinny być po prostu na bieżąco omawiane.
Mhm.
W wielu szkołach są prowadzone lekcje, jeżeli nauczyciele oczywiście pozwalają i chcą, na temat, znaczy na tematy rzucane przez młodzież. I to jest fantastyczne, bo najczęściej nauczyciel wtedy w ogóle nie musi się wdrażać, moderować danej dyskusji, ale pozwala uczniom mówić o tym, o czym nie mogą rozmawiać w domach, o czym się wstydzą rozmawiać w domach. I to jest bardzo fajna praktyka, która pozwala młodzieży rozmawiać, dyskutować, a im więcej będzie rozmów, im więcej będzie wyjaśnionych tematów, tym mniej będzie konfliktów, czyli wszystkim nam będzie po prostu lepiej.
Czy jednym słowem poprzez edukację do punktu, w którym kobieta mówi, to jestem ja, wyglądam tak jak wyglądam, mam zmarszczki, mam gorsze dni, jestem emocjonalna i wrażliwa, ale to wcale nie jest moja wada. Będziemy w tym punkcie, ja rozumiem, za jakiś czas.
To myślę, że też pozwalajmy płci męskiej rozmawiać o tym, że też mają emocje. Przestańmy im wmawiać, że oni muszą być twardzi i nie mogą być słabi, bo nie wiem, pokazanie emocji to jest słabość. Nie, już teraz to coraz częściej e, tych twardych, prawdziwych facetów wie, że emocje to jest odwaga. I to jest piękne i to, że coraz więcej się o tym mówi. Ja myślę, że tutaj to, o czym pani mówiła, tak ja ostatnio też przypadkiem e, poznałam e, młodzież, która nie zna osób starszych, która nie zna problemów osób starszych, bo nie mają już dziadków, bo nie mają w swoim otoczeniu osób starszych i dla nich też osoba starsza jest czymś, czego nie rozumieją, czego się boją, co ich przeraża. I to jest też edukacja, żebyśmy my łączyli pokolenia, żebyśmy my przyzwyczajali ludzi, młodzież i, i również starszych, tak jak starsi na przykład często nie tolerują młodzieży, bo są hałaśliwi, bo przeklinają, bo mówią w języku, który jest niezrozumiały, ale jeżeli my będziemy więcej robić spotkań integracyjnych w małych społecznościach lokalnych, osiedlowych, gminnych i również dużych, to po prostu będzie wszystkim łatwiej, jeżeli będą znali temat, będą akceptowali każdą inność. To wszystko jest tolerancja, akceptacja, równość, czyli cały czas edukacja.
I tak naprawdę wszystko jest w naszych rękach. Elżbieta Grodzka z Wielkopolskiego Kongresu Kobiet była moim gościem. Bardzo pani dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, życzę wszystkim dziewczynom, żeby mogły rozwijać swoje pasje, swoje e, pomysły, realizować marzenia i żeby były każdego dnia szczęśliwe. Wszystkiego dobrego.
Ja do tych życzeń również się przyłączę. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.